Siema, tutaj Fevi i jest to kolejny specjal z Counter Strike'a. Eee, u, sześćset sześćdziesiąty szósty bestia. No taki bestiowy level, powiedzmy o. Eee, I znowu gramy na kodzie. Eee, znowu, no właściwie eee, ten odcinek to nie jest prezentacja, tylko po, po prostu eee, reklama serwa tego, bo no bo jak widzicie, mi się serwer podoba osobiście.
Jak się da tego, no. No, ruletkę.
Ja mało ludzi ogólnie gra. I robię ten filmik dlatego, że chcę, żeby właśnie było więcej yy, ludzi.
Co?
No, jak, jak, jak nakręcę, nie? I tak, jak widzieliście już sześćset sześćdziesiąty szósty level.
Co?
Pakę nie rozbroję już. Yy, serwer X, yy, Fast X P, X, no coś takiego, nie? Że można szybko wbić expa.
Czego ci losuję?
Yy, no co, mi się podoba, o, nawet admin z nami gra.
A.
No.
Oho, pobrałeś sobie?
Dobra. Eee, no i co? To, to, to tyle właściwie ten e, do powiedzenia. I zapraszam do mojej gry. Eee, no to sobie gram.
Three minutes remaining.
No, z, y, zaleta tego, zaletą tego serwera jest y, to, że po, y, jest tutaj, są tutaj bronie takie, których normalnie w C S nie ma. Jak widzicie, mam bazukę. Jej normalnie w grze nie ma oczywiście.
Ej, koza ma...
O.
Adma, więc uważaj.
A właśnie.
Co ma? Aima mam.
Yy, wyłączę ich właściwie.
Adma, Ad...
Nie grę.
Aima!
Yy, właśnie ten koza admin, on, on, no on trochę nie za bardzo yy, jest fair, bo dał sobie tysięczny level i teraz...
Waiting for your mark. Repeat, care package waiting for your mark.
I teraz właściwie, jak, jak, jak ja to mówię, z kozą to nie granie.
Missile ready for launch. Repeat, Predator missile ready for launch.
Yy, no coś wybrałem, nie wiem co, jak zwykle. No. No. E, co to właśnie dużo jest takich broni, ogólnie e, ten serwer chyba najbardziej przypomina Koda. W ogóle ze wszystkich, jakie grałem, to ten najbardziej przypomina Koda. Można stawiać sentry, jest e, E M P z Koda też, czyli że nie mamy celownika, nie możemy wybrać sobie broni, no chyba żeby na Q. I właśnie najbardziej przypomina Koda. No. Tak.
Hm. Popatrzę sobie, jak ktoś gra. Jankes nie. No i to jest właśnie Counter Strike. Każdy czeka na każdego i każdy się boi wyjść, no oprócz tego. No. Na full auto, na full co ja gadam. Yy, domino. Ja na tej bazuce to ja już kokszę jest, yy, po prostu mistrz. Yy, mistrz. Ja w ogóle niektórzy nawet mnie posądzają o speedhacka. Ale speedhacka nie mogę mieć. Znaczy mogę właściwie, ale... Ale nie chcę mi się drugi raz gry kupować. Mam grę kupioną. Właśnie. Nie piracę. Um, właśnie, no, no po, po, popatrzcie. Ja mam około czterysta kondycji. I no i, no i kto by powiedział, że ja nie mam speedhacka. Chłe. Wiele razy mi to zarzucali, nawet admin. No ale przekonałem go, że mam kondycję taką, po prostu tak sobie dałem w kondycję. Nie moja wina, że po prostu... Że ta, ta, taki jest tutaj Fast X, gdzie można sobie kondycję tyle nabić. Tak, taki serwer właśnie. E, no, będzie zmiana mapy. E, muszę wam się jeszcze czymś pochwalić. A właściwie e, tak kiedy sobie z nudów przeglądałem YouTube'a, e, wpisałem e, takie różne, e, z, mm, jak są serie, jakieś takie różne tytuły serii w Counter Strike'u. I tak, e, okazało się, że przynajmniej e, zagrajmy w... Ja jestem pierwszy, który to zrobi. W ogóle na... Nie wiem, czy na całym YouTubie, czy tylko na polskim, ale... Co jest, coś jest? A. Nie wiem, czy to na całym YouTubie, czy tylko na polskim. No ale w... Ale w... Co ja gadam w ogóle? Ale na polskim na pewno jestem pierwszy. No chyba, że znajdziecie kogoś wcześniej, no to poproszę link. Nie chodzi mi o filmiki, tylko po prostu jakieś e, serie. Takie już seryjne serie, gdzie to już nie kręciło się tylko jeden film, gdzie coś tam się jeszcze robiło. A z przedstawieniami trybów też chyba właściwie jestem pierwszy. Też jeszcze jakoś wcześniej nikt tego nie robił. Więc y, macie okazję oglądać oryginał, jeżeli y, każdą serię jaką spotkacie, y, zagrajmy w, czy jakieś tam gramy sobie w C S a, to na pewno możecie być pewni, że to jest ode mnie. Albo po prostu domyślili się później. Nie musieli koniecznie mnie oglądać. Hmm. No. To taka ciekawostka.
No. Tak więc y, wbijajcie na tego serwa, ja wam podam oczywiście I P. Y, podam I P, no widzicie, jak ja kokrzę, no nie? No jeden, jeden, na jednego hita biorę. Każdego. Znaczy nie każdego, bo kozy na pewno nie biorę. <laughs> U mnie to już koza to prawie jak synonim jakiegoś prokoksa. Nawet podobny ten. Yy, dobra. O, młody obraz admina. No. Powiedz. O, będę patrzeć. O, widzicie, no widzicie, patrzcie. Ko o, koza to już na teraz biło. Nawet. Miał wcześniej tysięczny level. A teraz ma prawie tysiąc dwieście. Lepiej jest, jak się jest z nim w drużynie, bo jak się nie jest, to po prostu to, to, to nie jest granie, to nie, nie pogracie sobie. Ja biorę go na dwa hity. Z bazuki oczywiście. No. No i kolejny, nie wiem, czy to jest I M, czy to po prostu znowu se przykoksił w kondychę. Czy to jest szpieg i ma e, perka takiego, jest tak naprawdę u nas. O, pakę sobie zaplantuję. O. Paka podłożona. I naprawdę polecam wbić, jest super serwer. E, możecie nawet ze mną też się spotkać na tym serwerze pewnie. Bo też często gram, więc takie spotkanie z, ze mną też częściowo. O nie. No to, to już nie pogram. Już koza jest C T, ja jestem w terror. Nie, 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 nie. O. Chyba że koza będzie dość łagodna dziś, dzisiaj. No, bazuka. Co daje bazukasz? No, a c-, tak jak, to jest takie głupie pytanie, co daje snajper, nie? Pistolet chyba maszynowy. E, tak, no właśnie, już niedługo będziemy kręcić w Minecrafcie. E, film, no niestety, no. Jak zwykle coś mi musi przeszkodzić. Ale niedługo dam filmik, nie wiem, czy już wstawiemy. Właśnie to ja jeszcze nie wstawiłem go, jak kręcę tego filmu, ale pewnie już jest wstawiony. Nie wiem, co pierwsze wygram, czy to, czy tamten, ale... Ale ogłoszenie będzie na pewno. Zresztą ja już nawet nic, nic nie mówię, bo to jest w tamtym filmie wszystko.
Yy, co jeszcze? A! No jak niektórzy już też zauważyli, niedługo będzie... No. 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 Niedługo będę miał już dwieście widzów. Na dwieście widzów y, jest specjalna, y, nie taka specjalna seria. A właśnie, wiem, że na sto widzów miała być specjalna seria. Pamiętam, nie bójcie się, to, kiedy, to kiedyś będzie. Na pewno to kiedyś będzie, ja wam to obiecuję, że to będzie na pewno kiedyś. Czy to na multi, czy to nie wiem, ale kiedyś będzie na pewno. To obiecuję wam. Yy, dobra. Co miałem mówić? A, no właśnie na dwusetny będę miał już dwieście widzów, to yy, chcę przygotować coś specjalnego. Yy, nie, nie, że jakiś film, tylko po prostu takie coś ciekawego. Nie powiem wam co. Yy, niektórym się to może spodoba, że na to przeszłem, na to coś. Niektórym nie. A niektórzy to obojętni. Yy, ja jestem tego, tak, jestem ciekaw, kto mnie tak naprawdę ogląda. Niby mam już prawie dwieście widzów, ale kto mnie ogląda? No chyba tak naprawdę trzydzieści osób, z czego dziesięć się udziela w moich komentarzach. Bo chyba tak. No koza. No tak, bo to na pewno tak jest. Ja wiem. Dajcie suby. Znaczy ja nie mówię, daję, dajcie suby. Jak wy naprawdę lubicie, albo no chociaż nie musicie komentować, ważne, że oglądacie te filmy, to no, mogą być te suby. Ale wiem, że na pewno tam z za dwadzieścia albo trzydzieści to już są stare konta, co nawet już na YouTube nie wchodzą, no ale niech będą. E, dobra. Jeszcze mam ten level. O, gdzie on jest? Fuck, i koza, a nie, o. O, koza. Więc nie, psz, koza. Mi się wydaje, że to chyba serwer kozy, bo normalny admin nie, nie pozwoliłby mu dać tysiącznego levelu. To jest jego serwer na pewno. Yy, tak. Ym. Jeżeli jeszcze chodzi o Minecrafta, yy, to powiem tak, yy, że yy, planowałem yy, zrobić, yy, no jak wiecie, w aktualizacji jeden trzy będzie można pisać w książkach. I, i właśnie gdzieś na jednym forum czytałem, że ktoś planuje po wydaniu wersji jeden trzy stworzyć coś takiego jak Minecraftowa no, Minecraftowa szkoła, czyli że no po prostu uczymy się czegoś nowego, jak się w ogóle coś robi. I oczywiście, no szkoła, książki, nie? Piszemy notatki, coś takiego, lekcje. I tak według mnie to by... Mm, nie wiem, jakby ten ktoś tam chciał, ale ja bym to chciał bardziej na wesoło. Nie to, że po prostu macie się uczyć, tylko po prostu tak, dla zabawy. I właśnie chyba niedługo się zacznę budować tą szkołę. A event ogłoszę na moim kanale. I wtedy jak ktoś chce, będzie chciał, to sobie, się sobie będzie mógł się wpisać. I nie wiem, będziemy uzgadniać jakieś lekcje, nie? Takie dla zabawy, dla fanu, dla, dla zabicia czasu i, i tak, żeby było fajnie. Tu. Yy, os, os, yy, jeżeli chodzi o ostatnie filmiki, to teraz właśnie zau- zauważyłem, że na tym kanale są no, mało, ale jednak są prawdziwi fani. Bo nie ma, nie ma mm, łapek w dół. A to, to znaczy, że na moim kanale naprawdę są prawdziwi fani, co chcą naprawdę to oglądać. A nie to, co kiedyś hejterzy. Tak, pamiętam. Mogłem tego nie robić, ale, ale to ja jakiś jeszcze byłem głupi taki.
U A V spotted.
Taki głupi, ale... No ale to już trudno. Właśnie jaki mam perk? Trudno już to. Jeśli to się stanie, to się nie odstanie. A, nie wiem, czy już mówiłem, ale... Chyba mówiłem, ale powiem jeszcze raz, że y, planuję y, zrobić y, lepsze wersje trzech pierwszych odcinków Zagrajmy w C S K, nie?
Take no prisoners, comrade.
Y, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, bo nie wiem, może wam się podobają te, y, ta pierwotna wersja.
Friendly Predator missile incoming. Enemy Predator missile incoming.
Bo chciałbym zrobić to w lepszej wersji, bo ja wtedy miałem oj, y, dziecinny głos, no i no ciężko. To, ja, właśnie dla mnie po tylu latach to naprawdę y, was rozumiem, że wy nie mogliście tego oglądać.
Take no prisoners, comrade.
Y, oczywiście te wersje zostaną pierwotne, tylko po prostu to będzie taki, jak ktoś, jak ktoś nie lubi oglądać tej pierwszej wersji, to sobie obejrzy drugą.
Enemy Predator missile incoming.
Y, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Będę wiedział, czy to robić, czy nie. Yy, no tak, no jak wracając do C S a, no jak widzicie, bardzo fajny serwer. Szukasz. Ży, wiem. No ale dobra. Yy, no tylko no, logiczne chyba.
No. Jezus, no ale dobra. E, no i znowu.
Enemy airstrike incoming. Counter U A V up. They're blind.
Hm, powoli chyba będę kończyć. A właśnie, jeżeli chodzi o Leopolda, też piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.
U A V online.
No, ja wam nawet powiem, że możecie do mnie pisać na P W. Bo to dla mnie, ja właściwie i tak, ja patrzę na każdy komentarz, który jest przesłany na mój filmik, ale, ale na P W to trochę lepiej według mnie. Nie każdy musi wiedzieć, co kto chce. No nie. Yy, tak, a jeżeli chodzi, bo y, jeżeli ktoś oglądał filmy z C S a, to wie, że na takich filmach jest jakieś tam reklamy tych serwerów, tych żałosnych. No. Dobra, nie żałosnych, ale takich serwerów. I tak, powiem wam, że ja wam pozwalam. Pozwalam wam, a czemu nie? Nie jestem jakiś tam chytry czy coś. Yy, Możecie sobie zamieszczać takie. Ja wam pozwalam, nie będę kasować, chociaż ja nie będę taki cham. Yy, no. Właściwie to by było na, na tyle w tym filmie. Yy, właśnie. To by było tyle. Bo mi się już nie chce robić, a właściwie to jest tylko prezentacja serwera, a nie przedstawienie trybu, więc... Tak więc dziękuję za obejrzenie, komentujcie, subskrybujcie. I zapraszam do kolejnego filmiku, nie wiem jakiego, ale na pewno jakiś będzie. I to jeszcze do końca tej rundy, dopóki nie zdechnę. Yy, I teraz pewnie przeżyję. No, właśnie. Dopóki jeszcze żyję, dopóki... Czemu tu się nikt nie chowa? Dobra, lecim. Nie wiem. No ducha puścił. Pewnie go zabiję, bo mam kontrę. Ech. A jeszcze... No, jeszcze klawiatura mi się zablokowała, super. Super. Klawiatura mi się zepsuła. No, trzeba wymienić baterię. Dobra, dednij mnie, dednij mnie, dednij mnie. Pozwalam. No. Tak mi się klawiatura zepsuła już. Dobra. Do zobaczenia.
Take no prisoners, comrade.
No. Teraz nie włączę filmu.
Enemy Predator missile incoming. Missile in.